Dzisiaj smutny dzień na moim ranczu. Te maluszki mają cztery tygodnie i dzisiaj straciły swoją matkę. Nie wiem czemu, ale po prostu samica padła. Nie było zmiany pokarmu, nie było nic takiego, co by jej mogło zaszkodzić. Dostawała to, co od dłuższego czasu, to, co dostają inne króliki. Dzisiaj wróciłem z pracy, przyszedłem rano nakarmić zwierzątka. No i niestety zastałem martwą samicę wiedeńską niebieską. Mamy tutaj osiem maluchów. Maluchy mają cztery tygodnie. Jeszcze nie bardzo jedzą same. Nie bardzo wiem, czy mi przeżyją. Spróbuję dołożyć je do mojej innej samicy, do Klary, do czerwono-nowozelandzkich. Klara ma też osiem młodych. Ma ciutkę starsze, bo o cztery dni są starsze. Rudzielce. Spróbuję je dołożyć do Klary. Może je przyjmie. Tamte już same jedzą, więc zobaczymy. Podłożyłem maluchy, tak jak mówiłem, do innej matki. Widzicie, te są troszkę większe. Same jedzą. Cztery dni różnicy między tymi ciemnymi wiedeńskimi a czerwonymi nowozelandzkimi. Klara, zajmiesz się maluchami? No tak, chodzą ci po głowie już. Klara, przygarniesz dodatkowe dzieciaczki? Zajmiesz się nimi. Na razie jest zdezorientowana. Nie reaguje. Maluchy też się troszkę boją. Ale tutaj z tymi małymi, drugimi się w miarę szybko zaprzyjaźnili. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę Was informował na bieżąco. Nie mam pomysłu, co zrobić. No jeszcze mi ewentualnie zostaje kwestia karmienie butelką.
Cześć, maluchy. Tak. No. Cześć, ty już pijesz wodę. No może zaczną jeść. Zobaczcie, tutaj się przystawił do miski. Jakby zaczęli, zaczęły jeść samodzielnie, no to wtedy jest szansa, że przeżyją. Tylko właśnie pytanie, czy będą, będą, zaczną sami, same już jeść. Ruszymy Klarę. Chodź tu, Klarunia. Klarunia. Ej. Poobserwujemy jeszcze trochę, zobaczymy, co się będzie działo. Muszę dzisiaj kontrolować przez cały dzień, czy je zaakceptuje, czy je przyjmie. Aczkolwiek Klara jest, to jest trzyletnia samica. Nigdy nie, nie była agresywna w stosunku do maluchów, nigdy nie porzuciła miotu. Więc mam nadzieję, że je przygarnie i potraktuje jak swoje. Te starsze no już jedzą, są praktycznie samodzielne, więc może po prostu te młodsze wykarmi. Szkoda mi tych maluchów. Zobaczcie, maluchy zbiły się w kupkę. Leżą. Te starsze, zobaczcie, liżą te ma- maluchy. Tulą je, zobaczcie. Takie małe, a jakie mądre zwierzaczki. Hmm. Masują, pobudzają. Zobaczcie, jak tulą, grzeją. Chyba przyjmą je do swojego statka. Może przeżyją wszystkie razem. Tutaj z drugiej strony też są maluchy. Jeden rudy do nich się tuli. Zobaczcie. Klara, jak mówisz, przyjmiesz, wychowasz dodatkowe dzieci?
Powiem Wam, że zajmuję się hodowlą królików już około dwudziestu lat. Z większymi, mniejszymi przerwami. Bo czasami nie miałem warunków. Tutaj w Niemczech, bo nie miałem działki, więc miałem tam jakąś przerwę, ale jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło tak, żeby mi padła matka w trakcie, kiedy są młode. Miałem sytuację, że porzuciła młode, że zostawiła, nie wychowała zaraz po okoceniu. Ale nie miałem sytuacji takiej, że mi padła w trakcie wychowywania. Po raz pierwszy mi się zdarza w mojej historii hodowli królików taka sytuacja. No jest to smutne i przykre. Dałem dodatkową miskę z jedzeniem na ziemi, bo te maluchy nie sięgają. Zobaczcie, jak je liżą, jak je grzeją. Spróbujemy im dołożyć jeszcze innego, kolejnego malucha. No. Grzeją się. Praktycznie są zagrzane, są ciepłe. Musiałbym tą miskę odpiąć, żeby wam pokazać, jak... Ach, zobaczcie. Hmm. No, a tu się rozbrykały maluchy. No. Wędrowniś zaczął wędrować. Zobaczcie, jak się wciska, żeby mu było ciepło. Spróbuję je przełożyć, żeby były wszystkie razem w jednym miocie. Będzie im zawsze cieplej. Klara się zainteresowała, co się dzieje. No. Maluszki. Zobaczcie, Klara obserwuje, co to się dzieje. Zobaczcie.
Będę Was informował na bieżąco w krótkich shortach, jak maluchy sobie radzą, czy Klara je przyjęła i jak to wszystko wygląda. Na razie, do zobaczenia na następnym filmiku.